Witajcie, dzisiaj jesteśmy tu przy królikach. Yy, zmniejszymy ich położenie. <laughs> Przełożymy je w inne klatki. Wczoraj dogoniłem tą tu samicę kalifornijską. Ona już jest dogoniona. I wsadziłem praktycznie wszystkie samice do samca. Tu samiec kalifornijski z czarną, tu brązowa samica z kalifornijskim i tutaj to jest z brązowym, a tu sam czarny jest. I tą tutaj, tą przełożymy dzisiaj do tego czarnego i będą wszystkie dogonione. Oprócz tej, ale ta jest jeszcze młoda. I je włożymy gdzieś tu chyba do tej klatki, a tego czarnego samca przełożymy tutaj, do góry. Więc widzimy się zaraz, jak przełożę je. Już sobie przełożyłem. Włożyłem tą białą samicę do czarnego. Zakacanie samic. O! Dostała. Tutaj włożyłem y, czarnego barana francuskiego. A tutaj jest ta młoda. Oj, tutaj pozwalała ten. Tu jest też taka młoda, ale to na razie nie będę, bo jest za młoda. Baran francuski. To był ten czarny. Co siano weźmiemy. O. Dobra. To są, tutaj są samica i tutaj będą wszystkie samice na całej stronie, a tu będą wszystkie samce. Teraz sobie tak przełożyłam. Jutro już będę, jutro zabiorę te samice i, i przełożę je. Te samice tutaj i będą mogły już się spokojnie siedzieć. Idziemy jeszcze wypuścić drób. Drób jest wypuszczony. Wszystkie. I chciałem wam pokazać nowego, nowy nabytek. Kogut. Widać, widać. Nowy nabytek. Wczorajszy. I tutaj są gęsi. Wszystko sobie chodzi, już wypuściłem. Dobra, weźmiemy jeszcze, zobaczymy, czy jajka są. U, ale błoto. Tutaj nic nie ma.
Tu kura. On sobie spokojnie siedzi. Tam widać, że są jakieś jajka, ale kura też siedzi. Później pozbieramy. Pasy mają? Mają. Dobra. Tu drugi kogut. Dobra, to na razie.